Jesteśmy w takim bardzo trudnym momencie, w którym bardzo mocno się wszyscy do siebie porównujemy. A porównywanie się jest złodziejem radości i to każdy z nas wie. Jak przeglądamy media społecznościowe, to nagle jest, no ale jak to? Ona znowu na tych Malediwach, tak? Czemu ja nie mogę być na Malediwach?
Ona, a potem kolejna i kolejna, jakby wszyscy są na Malediwach.
A potem kolejna, albo tak, dokładnie, albo wiesz, na zasadzie wow, tato w ogóle robi karierę, tak? Albo tato ciągle podróżuje, albo tato jest taka szczupła, prawda? No, to są bardzo różne obszary, w których się porównujemy. Często w ogóle niezwiązane z prawdą, bo wiadomo, że media społecznościowe przekłamują i tam kreujemy często zupełnie inną, kreują zupełnie inną rzeczywistość.
Kreują, dokładnie.
Jakby to porównywanie się często powoduje taki rodzaj myślenia o sobie na zasadzie, a ja właściwie to co ja mogę? Może to w ogóle nie ma sensu, tak? Jakby często powoduje taki rodzaj frustracji i takiego zatrzymania się
A powtórzysz, że porównywanie się jest złodziejem radości.
radości. Tak, tak. To Brené Brown pięknie o tym mówi.
I też marzeń, można powiedzieć.
Tak, bo jak nie ma radości, to i nie ma marzeń, bo to znowu do marzeń jest potrzeba energia, a radość jest energią, więc marzenia zawsze muszą płynąć z czegoś dobrego, z czegoś takiego ważnego.
Tak. A każdy z nas ma prawo do tego, prawda?